Halo, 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 przerwa na lunch, przerwa na lunch.
Wow, super! Co masz?
Ja hamburgera, a ty?
Hamburgera? Nic dziwnego, że tak wyglądasz. Ja mam super sałatkę. Z warzywami strączkowymi, z fasolą <laughs> i groszkiem.
I najesz się tym? Taki hamburgerik ma mięcho, sosik. Tam warzywka jakieś też ma.
No pewnie, że się najem. A co ty nie słyszałaś? Warzywa strączkowe jest to fenomen nowoczesnego świata. Jest to źródło błonnika, dostarcza pełnowartościowego białka. Węglowodany złożone, to jest to. I co najważniejsze, niska zawartość tłuszczu, ale pełne witamin i składników mineralnych. Spójrz na siebie, jak ty wyglądasz.
No tak, może ja też zacznę jeść strączki.
No pewnie. Będziesz taka super slim i fit jak ja. Posmakuj.
Mmm.